Cześć kochani, z tej strony Mana. Dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. Zobaczymy, co ciekawego będzie chciało przejść, czyli na jutro. Zamknęliśmy etap integracji naszej wewnętrznej matki, z którą mieliśmy się z powrotem połączyć, czyli wrócić do domu po po, ym, po czym? Po okresie, w którym byliśmy z toksycznym męskim pierwiastkiem, prawda? Czyli przerobiliśmy cały ten cykl, po którym z powrotem połączyliśmy się z naszą wewnętrzną matką, która czekała na połączenie w nas z samym sobą. Hmm. Zobaczymy, co karty chcą powiedzieć. Święta Góra odwrócona. Słyszę brak kontaktu z Bogiem. Pod spodem mamy łowca z numerem dwadzieścia siedem. Zatrzymanie, stand still z numerem pięćdziesiąt dwa, a Święta Góra jest z numerem dwadzieścia pięć. To jest tak jakby moment dostosowania się organizmu do wyższych pułapów, kiedy się wchodzi na górę, po to, żeby dostosować swój oddech do rzadszego powietrza, które jest wyżej. Do rzadszego powietrza, które jest wyżej. Czyli moment, w którym wspinamy się na wyższe partie osiągnięcia jakiegoś szczytu jest w zatrzymaniu, ale nie dlatego, że jest coś nie tak, ale dlatego, żeby dostosować się do klimatu pa- panującego coraz wyżej, coraz wyżej, żeby stopniowo przyzwyczajać się do wchodzenia na szczyt, po to, żeby rozeznać, co wybieramy. Po to, żeby rozeznać, jakie są nasze wybory. Kiedy jesteśmy w drodze bardzo szybko na szczyt, nie mamy momentu na zintegrowanie naszych wyborów. To jest tak jakby podjęcie nowych wyborów, albo raczej odpowiedzenie na wołające nas potrzeby wyboru. Mm. No i mamy tą matkę odwróconą, o której powiedziałam. Kody uzdrawiania na temat naszej wartości. To jest to, co musimy zintegrować w tym postoju. Czyli to nie jest, czyli niebezpieczeństwo w tym sensie jest, w tej energii jest takie, że jeżeli pójdziesz zbyt szybko, może być niebezpieczeństwo takie, że będziesz uciekać przed samym sobą, przed samą sobą, a nie wspinać się na szczyt. Czyli nagle ta sama droga może okazać się ucieczką od samego, od samej siebie, od samego siebie, a nie wędrówką w rozwoju. I jest też jakiś moment refleksji ze względu na retrogradację Merkurego, żeby spojrzeć wstecz, jeśli chodzi o nasze poprzednie wybory. Czy te wybory to są te wybory, które byś podjęła, podjął raz jeszcze. Oczywiście wiemy, znamy całą tą historię, że mm, nie było żadnej pomyłki w naszych wyborach i tak dalej, i tak dalej, bo wszystko miało się wydarzyć, ble, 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 ble. Następne dwadzieścia pięć minut. Więc zobaczmy, co Taro chce. O, ciekawa sprawa. Siedem mieczy nie wyszło. Odwróciło się i wróciło z powrotem do talii.
Okej. Siedem, prawda? Dwa i pięć to jest siedem. Święta Góra, mm, Standstill pięć i dwa to jest siedem. dwa i pięć, Święta Góra odwrócona to jest siedem. I te siedem mieczy nie wyszło. To był ten aspekt, który nas chciał okraść, czyli niebezpieczeństwo pójścia za szybko bez dostosowania integracji swoich wyborów, czyli bylibyśmy narażeni na bycie w energii okradzonych ze względu na to, że nie zintegrowaliśmy jakichś wyborów, czyli na przykład mogliśmy, było niebezpieczeństwo takie, że mogliśmy podjąć jakieś wybory, które bez tych kodów uzdrawiania nasz, bez tych kodów uzdrawiania naszej wartości, własnej wartości, mogło się okazać, że dokonalibyśmy wyborów, które nas okradną. Dlaczego? Bo dostaliśmy kody uzdrawiania naszej własnej wartości, ale bez zintegrowania ich w naszym organizmie, głowie, myślach, działaniu. One byłyby bezużyteczne, one byłyby tylko w naszej aurze gdzieś tam dookoła nas, a nie mogłyby spenetrować nas jako części nas. I dlatego te siedem mieczy z powrotem wróciło, co oznacza, że w sumie jesteśmy dalej w energii jakiegoś takiego niebezpieczeństwa bycia okradzonym, z tego względu, że etap wchodzenia na ten szczyt się nie zakończył. Pod spodem mamy łowcę dwa i siedem, z numerem dwadzieścia siedem to jest dziewięć. I pod spodem mamy dziewięć pałek. To jest tak jakby może się okazać, że ty myślisz, że podejmując jakiś wybór wyglądasz w ten sposób. Jak prawdziwy łowca, zaopatrzony we wszystkie potrzebne atrybuty.
Ale to mogło się okazać tylko ego, z tego względu, że tak naprawdę twój cień się bronił, czyli był w roli ofiary. Więc jeżeli łowisz, podejmujesz decyzję z poziomu bycia ofiary, czyli niezintegrowanego cienia, który dostał kody uzdrawiania, ten chłopek dostał kody uzdrowiania swojej własnej wartości, ale ich nie zintegrował. Powiedzmy, te kody uzdrawiania były tu w górach, z tyłu, te zielone góry z tyłu, ale ten łowca nie widzi w ogóle, gdzie są te góry. Dla, dlatego jest jakby dalej niebezpieczeństwo. Moment, w którym widzicie po przedzieleniu cztery miecze, to jest to, co musi się wydarzyć, żeby zintegrować kody uzdrawiania, dlatego że jesteśmy jeszcze w procesie integracji tych trzech, trzech mieczy, jakiejś traumy. Więc kody uzdrawiania chcą dojść, czyli kody uzdrawiania twojej personalnej, własnej wartości chcą spenetrować ciebie jako tego, który umiera, jako tą, która umiera, pozwalając na ten proces. Dwie pałki odwrócone, sześć mieczy odwróconych i chariot. Wszystko na temat ruchu. Czyli tak, niebezpieczeństwo polegało na tym, że jeżeli podejmiesz decyzję jakiegoś działania, mogło się okazać, że ta wizja jest nieautentyczna z tobą, więc musisz z niej wyjść. Kolejny twój etap integracji twoich kodów uzdrawiania własnej wartości polegał na tym, że, że pozostajesz, czyli zatrzymujesz się po to, żeby zintegrować, zanim pójdziesz dalej. I automatycznie, gdybyś poszła, poszedł dalej, to poszlibyście w energii bycia ofiary, która musi odejść. I w związku z tym, że poczekaliście, wasza integracja, wasza siła, jakby energia siły Po integracji tych kodów uzdrawiania automatycznie sprawiła, że jesteś w głównej arkanie energii, która lewą i prawą stronę, czyli twoje czarne i białe, ma zintegrowane na tyle, że to, co cię prowadzi, nie wyprowadza cię gdzieś w różne kierunki, tylko idziesz prosto do swojego celu. Czyli jest mi pokazany postój po to, żeby nabrać mocy integracji kodów uzdrawiania, które dostaliście najprawdopodobniej już dosyć dawno, ale nie pozwalaliście sobie na zaakceptowanie tych kodów w sobie, w swoim organizmie. I mamy kolejną siódemkę, tak? Czyli było niebezpieczeństwo, że pójdziesz w niewłaściwą siódemkę, jeśli to ma sens. Czyli było, było niebezpieczeństwo, że dokonasz wyboru z niewłaściwą energią siódemki. I kolejna rzecz, jaka do mnie przychodzi, to u mnie na stole mm, ta siódemka, Chariot, jest po prawej stronie i ta siódemka tu też jest po prawej stronie, czyli to jest ten etap. Głupiec, który zaczyna, inicjuje, później jest integracja twoich działań, a później jest mm, kolejny etap to będzie interwencja, czyli ta dziewiątka, dwa i siedem, dziewięć, to będzie interwencja góry potrzebna do, do czego? To będzie interwencja wszechświata, bo nie jesteś w stanie, nie jesteście w stanie, żaden człowiek nie jest w stanie zrobić jakby tego działania. To musi być interwencja z góry. Ostatni etap to jest interwencja z góry, która na przykład balansuje karmę albo daje ci odpowiednie instrukcje do działania, albo podstawia ci ludzi, albo podstawia ci yy, cokolwiek, prawda? Co jest twoją kolejną drogą i twoim powołaniem. Okej.
Słyszę mydło. Kolejna dziewiątka. sześć i trzy, czyli mamy zmianę. I ta zmiana to jest interwencja z góry, czyli ta brakująca dziewiątka, której nie widzisz, która będzie ostatnim etapem tego procesu, przez który przechodzimy. Ze względu na to, że zintegrowaliśmy, tak jak powiedziałam na samym początku, ten toksyczny pierwiastek, z którym musieliśmy być, bo był odpowiedzią na nasz strach w nas. Więc ten cesarz pod spodem jest jakby czym? Tak jakby ten cesarz miał się po prostu tylko pojawić, żeby nam pokazać, w jakiej energii jesteśmy, coś w tym stylu. Systemy wierzeń odwrócone nie wyszły, czyli tak jakbyście nie, nie, nie wypowiedzieli waszych systemów wierzeń, które się zmieniły. I jest tutaj taki vibe, żeby wypowiedzieć do świata fizycznego wasze życzenie, ale chodzi tutaj o to, żeby nie robić tego w głowie, tylko żeby zrobić to ze światem fizycznym. Czyli do świata fizycznego wypowiedzieć wasze życzenie, na przykład moje. Chcę mieszkać w Los Angeles już. Chcę nagrać album i koncertować już.
Chcę założyć rodzinę już, chcę mieć dom już, chcę podróżować już. Odbijanie się tej energii wypowiedzianej będzie częścią procesu integracji tych kodów uzdrawiania. Tak jakby te kody uzdrawiania własnej wartości są częścią wypowiedzenia do świata fizycznego tego, co się dzieje w waszej głowie, po to, żeby pozwolić na interwencję góry, czyli ten potoczny cud. Ok, mm, będę kontynuować wyciągać karty. W opisie filmu jest mój adres mailowy, więc jeżeli jesteście mm, zainteresowani, <clears throat> więc jeżeli jesteście zainteresowani przedłużonym czytaniem, będę zobaczę dokładnie, <laughs> o czym mówią te energie tu. Wyspecyfikujemy, co tu jeszcze chce być powiedziane. I tak, subskrybuj, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, polajkuj, jeżeli nie wiesz, jaki komentarz napisać, napisz, niech się wydarzy cud w przestrzeni fizycznej. I jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście. Do następnego. Pa, pa.